Proszę bardzo.
Chciałbym spytać o, nie wiem, czy to jest prawda, w kontekście też całego wykładu, który pan powiedział o porządku w Europie. Czy to jest prawda, że Biden powiedział, że zapowiedział, że wyśle dodatkowe tam wojsko do nas, do Polski?
Tak, on...
I w kontekście tego, co pan mówi, no to jak to ma być?
Nie, sto osiemdziesiąta druga wylądowała.
To albo z Putinem tam się próbuje jakoś ułożyć i bada go, czy coś. Z drugiej strony tu wojsko wysyła, wiadomo, że Putin, nie wiem, czy wiadomo, ja tak myślę, <laughs> że, że Putin tam właśnie negocjuje, żeby to właśnie wszystko rozbroić, tu żeby tak jakoś to tak zmiękczyć tutaj właśnie na wschodzie Europy, a tu z drugiej strony Biden te wojsko wysyła. To czy to taki teatrzyk ma być właśnie, nie rozumiem tego.
Tak, właśnie tak, właśnie tak myślę. Proszę zwrócić uwagę, że prezydent Biden powiedział, i to powiedział wyraźnie, nawet dwukrotnie, że będzie wzmacniał wschodnią flankę NATO. Ukraina do NATO nie należy. Mało tego, to nawet jedna na konferencji prasowej w Białym Domu jedna wścibska dziennikarka już nie mogła wytrzymać i mówi, kiedyż, ach kiedyż wojska amerykańskie zostaną wysłane na Ukrainę. Na co prezydent Biden odpowiedział, że ta sprawa nigdy nie była na stole. W ogóle nikt takiej możliwości nie bierze pod uwagę i nawet ją ofuknął. Mówi, co pani sobie wyobraża, że co by pani chciała, żeby tam amerykańscy żołnierze ginęli na Ukrainie? To przecież nie o to chodzi. Putin eskaluje napięcie, no to ten też eskaluje napięcie. To, to jest normalne. To, wie pan, to się nazywa wojna psychologiczna. No, każdy licytuje, może się uda, może się nie uda, też żeby było z czego ustępować. Ten kontyngent dwóch tysięcy żołnierzy, których wysłał, do dwa tysiące żołnierzy nie są w stanie zmienić tutaj ogólnej sytuacji. Tak. To jest, no to widać, że to, gdyby wysłał dwieście tysięcy, a to co innego. Natomiast dwa tysiące to widać, że to jest demonstracja. No, to jest demonstracja. Więc jedna sprawa tylko, która mnie trochę zasmuca, że no gdyby nasi umiłowani przywódcy nie byli absolwentami szkoły liderów, to może by też wpadli na ten pomysł, że jak prezydent Biden chce wzmacniać wschodnią flankę NATO, to bardzo dobrze.
Coś tu jakoś.
Tak, niech zmodernizują Amerykanie za swoje pieniądze polską armię albo za pieniądze innych państw członkowskich, dlatego że to jest w interesie całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, ponieważ polskie siły zbrojne są rozlokowane na wschodnim skraju obszaru obrony NATO. Więc argument mamy znakomity, ale obawiam się, że za pobyt tych dwóch tysięcy żołnierzy będziemy musieli zapłacić, więc no to właśnie jest, to właśnie jest tragedia, dlatego że my nie umiemy jako państwo wyciągać korzyści z faktu nale- przynależenia do NATO. Są takie, że to trzeba się wypisać z NATO i tak dalej. Dlaczego? Trzeba się nauczyć wyciągania korzyści. Ja to mówiłem zresztą jeszcze, jak Polska wysłała kontyngent wojskowy do Iraku. Dlaczego? No bo prezydent Bush nas poprosił o to. Jak nas poprosił, to taką prośbę trzeba spełnić, bo to jesteśmy sojusznikami, ale można było złożyć prezydentowi Bushowi dwie prośby wzajemne. Jedną to, żeby się Stany Zjednoczone zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego, to znaczy, żeby zamiast spłacać raty tego długu, to żeby za zgodą wierzycieli naszych przeznaczyć te pieniądze na modernizację sił zbrojnych polskich. No tam trzeba by było coś i u nich kupić, żeby mieli jakiś interes, ale to kilka ładnych miliardów było. Więc gdyby przynajmniej połowę tej sumy wpompować w przemysł zbrojeniowy, to inaczej już byśmy tak się nie martwili Putinem, prawda? No to i byśmy wiedzieli, co nasi żołnierze w Iraku robią, że zarabiają dla Polski ciężkie pieniądze. No to to właśnie o tak powinno być. A druga prośba, żeby Stany Zjednoczone nam obiecały, nawet po cichu, najlepiej na piśmie, ale nawet jak nie na piśmie, tylko na gębę, że nie będą wywierały na Polskę żadnych nacisków w sprawie żydowskich roszczeń. Nie żeby zakazywały Żydom tam hałasowania, niech sobie hałasują, my byśmy najwyżej jeszcze głośniej hałasowali. Natomiast amerykańskich nacisków możemy nie wytrzymać. No i nie byłem pewien, czy to jest realistyczne podejście, więc jak byłem w Waszyngtonie, no to tam z takim panem, który był doradcą prezydenta Reagana, kiedyś dziesięć minut go prosiłem o rozmowę, on mi trzy godziny poświęcił, więc chciałem się dowiedzieć właśnie, jak to jest. I on mi powiedział, że ta konwersja to była rzecz do załatwienia.
Amerykanie wtedy, wtedy właśnie wydawali na operację pokojową i misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie trzysta milionów dolarów dziennie. trzysta milionów dolarów dziennie. Więc tych paru miliardów dolarów rozłożonych, że tak, no nikt by w ogóle nie zauważył. To było do załatwienia. Mówi, a z tymi żydowskimi roszczeniami, no to trudniej by było, ale mówi, trudne sprawy też trzeba podejmować. Tak mi powiedział, więc, ale no kto miał to zrobić? Aleksander Kwaśniewski? Przecież ja tego człowieka uważam za prawdziwe nieszczęście dla Polski. On nigdy o Polsce nie myślał, tylko o sobie. Zresztą nawet i w tym mu się nic nie udaje. No bo on się podlizywał prezydentowi Bushowi w nadziei, że ten z wdzięczności zrobi go pierwszym sekretarzem O N Z-u albo przynajmniej pierwszym sekretarzem NATO. Prezydent Bush, ten młodszy, nie uchodził za tęgą głowę w Ameryce. No tam <laughs> nawet się z niego trochę naigrawali. Ale nawet on wiedział, że facetowi, który frymarczy interesem własnego państwa, na którym, na którego czele stoi, nie można dać żadnej posady, bo on każdego zdradzi. No i co? Aleksander Kwaśniewski, jak mu się skończyła druga kadencja, to został, przepraszam, <laughs> chciałem tu brzydkie słowo powiedzieć, z czym w ręku został. Więc tak to, tak to wygląda. Ale to nie jego wina. Jego tak Pan Bóg stworzył. Natomiast nasza wina jest taka, że tego typu ludzi wysuwamy na takie stanowiska i to dwa razy. Na... No, to niedobrze. To Winston Churchill mówił, że jesteśmy narodem wyjątkowo lekkomyślnym. To prawda, on zresztą wiedział, co mówi, bo najlepszym dowodem naszej lekkomyślności to było to, żeśmy jemu zaufali.
Odnośnie tego, co, co pan mówi, że y, nasi przywódcy z Amerykanami nie ubili żadnego interesu dla korzyści naszego państwa.
Tak.
Y, a pan tutaj też zadawał pytanie, więc ja może tak tutaj pana pokieruję, y, jak sobie tam gdzieś wyszuka w, w Google, druk numer pięćset siedemdziesiąt trzy, skierowany do pani marszałek Sejmu Elżbiety Witek, który mówi o warunkach, to jest dwudziestego szóstego sierpnia dwudziestego roku, który mówi o warunkach stacjonowania wojsk sojuszniczych, tak?
Tak.
Znaczy amerykańskich tutaj czytaj, na terenie Polski. No po prostu włos na głowie się jeży. I my nie mamy co mieć pretensji.
No tak, ale pan minister Błaszczak powiedział, że Polska dwa miliardy dolarów wyda na ten cel. No to powinno być odwrotnie.
Powinno być odwrotnie.
Dlatego nie możemy mieć pretensji do kogoś, że ktoś tu przychodzi i korzysta, tak?
Nie, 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 to ja, ja nie mam pretensji do Amerykanów, tak jak nie miałem pretensji do prezydenta Busha, że w Iraku tam prezydent Bush nie jest prezydentem Polski i nie ma obowiązku troszczyć się o nasze interesy. A może grzybka, a może ogóreczka, prawda? Nie. Jak mu ktoś robi coś za darmo, to w to mu graj. No to jak ma takiego cymbała za partnera, to...
Tego po prostu w tej chwili efekty, gdzie jeden żołnierz amerykański, który sobie tam popił, pobił policjantów naszych, bo nasi nie mają przełożenia, na, nie mogą go aresztować nawet, tak?
No to, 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 tak, więc to, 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 no nie, nie mogą, dlatego że, nie mogą,
Nie mogą.
Policjantkę tam mocno pobił.
dlatego że oni nie podlegają jurysdykcji państwa polskiego, tylko własnego państwa.
Sądów polskich.
No, to proszę.
Dobrze dla siebie.
Z tego, co pan mówił, nie można być, nie można być skutecznym politykiem w Polsce, nie będąc czyimś agentem.
Tak, mogę? Proszę, proszę, tutaj niech pan mówi. Nie będąc niczyim agentem.
To jest, e, często już to słyszałem z pańskich ust. W związku z tym pytanie zasadnicze. E, czyich agentów by pan tutaj e, traktował jako mniejsze zło? Bo nie można uprawiać polityki, to jest takie, powiedzmy, wyjściowe stwierdzenie. W związku z tym trzeba się z tym pogodzić, to o czym tu mówimy, Amerykanie, tu tego, Niemcy, Tusk, że jacyś agenci czy ludzie pod wpływem jakiejś agentury będą nami rządzić.
Tak.
W związku z tym decyzja.
Proszę pana, tak, już odpowiadam. Ja bym preferował agentów amerykańskich.
Kto, kto będzie mniejszym złem?
Ja bym preferował agentów amerykańskich, jeśli już miałbym wybierać, dlatego że tak, z Niemcami trzeba uważać. Raz, że czwarta Rzesza, a po drugie, no to jeszcze Niemcy nie zakończyły procesu zjednoczenia. Więc na niemieckich agentów to bym bardzo uważał, dlatego tak na Donalda Tuska to patrzę czasami tak podejrzliwie. Rosjanie, rosyjscy agenci, no to coś takiego. Rosja ma do Polski jeden interes od trzystu lat. Cały czas ten sam. Czasami go w ostrej formie egzekwuje, czasami w łagodniejszej. Na przykład ostra forma, no to były rozbiory. A łagodniejsza forma to była P R L. Mimo wszystko łagodniejsza, bo państwo polskie formalnie istniało, nie zostało zlikwidowane. Na czym polega interes rosyjski? Na tym, żebyśmy my się zgodzili na status bliskiej zagranicy. Co to jest status bliskiej zagranicy? W pewnym uproszczeniu tak można to przedstawić w taki sposób, że no jak już nie możecie wytrzymać, to bądźcie sobie osobno, ale macie nas słuchać. No i my nie chcemy. Z Amerykanami nie mamy żadnych terytorialnych sporów, ani żadnych innych. Więc to może być najkorzystniejsze, z tym, że, no mówię, należałoby nauczyć naszych tych, tych, żeby...
Nawet, nawet, proszę pana, stare kiejkoty, no albo nie wiem, no my powinniśmy ich nauczyć, może tak. Skoro ich wybieramy, to zamiast im ich pytać podczas spotkań wyborczych w czasie kampanii, ile zasiłków tam wymyślą, to o takie rzeczy ich pytać, co oni myślą na ten temat. No to byśmy wiedzieli. To kolega Mikke <laughs> kiedyś mi opowiadał, że był na spotkaniu, już nie wiem, czy w Jeleniej, czy w Zielonej Górze, i tam jedna pani go spytała, czy nie uważa, że kandydaci na posłów powinni zostać przebadani psychiatrycznie. A Korwin-Mikke powiadał, oczywiście, że tak, ale przede wszystkim ci, którzy na nich głosują.